No i witam, kolejny odcinek. Także dzisiaj są dwa pinpointery. Coś tam się z nimi ma niby dziać. No już ogólnie zerkłem. Także ten po lewej jakiś Hardy pinpointer i tutaj G P pinpointer. Ten działa, można powiedzieć. Yy, tu niby się coś czasem jakby miało samoczynnie wzbudzać czy coś, no. Sprawdzałem się, nic na razie nie dzieje. Yy, a ten po włączeniu samoczynnie się wzbudza. Więc tutaj na sto procent coś jest uszkodzone. Być może ktoś zamienił tutaj przy wsadzaniu baterii, przy wsadzaniu tego, pomylił bieguny i się zrobiło zwarcie. Albo po prostu coś zdechło z czasu, nie? No. Czyli tak się dzieje. Przy tym zobaczymy, co tam się dzieje. Pewnie coś jest uszkodzone. A ten się niby też coś tam miał niby od czasu do czasu wzbudzać. Sprawdzałem, ale... O, coś czasami gdzieś, o, coś... Coś się tam pobudziło. Ech. Niby działa, ale tak jakby nie zawsze jej miał jednakowy zasięg. No zobaczę, może jakaś tam drobna usterka też w tym jest. Także zobaczymy, co się tutaj da pona. O, zobaczymy, czy się da, da tego jednego z dwóch naprawić. No i zobaczę. No dobra, także rozkręcę. Zerknę, co się tam może dziać i zobaczymy. No i dobra, zobaczymy, jak to wszystko działa. Także G P Pointer. No w zasadzie go sprawdziłem w środku, no niby tam wszystko gra. Jeśli go się tam przejrzy pod względem napięć. No i yy, zrównoważenie, bo tam oscyloskopem się też go sprawdzić. Nie wiem, no tam rzadko kiedy naprawiam pinpointery, więc jakiejś tam obiekcji między pinpointerami to za bardzo nie mam. No ten pinpointer nie jest jakoś super mega szybki, tak mi się przynajmniej wydaje. I tak dalej.
Jest to raczej, raczej bardzo prosta konstrukcja, więc, więc jakoś tam bardzo szybko nie działa. Jak widać, funkcjonuje. No dobra, przełożymy sobie bateryjkę do tego drugiego. Zobaczyć. Tamtym miałem wątpliwości, bo nie wiedziałem, czy dam radę to naprawić, bo niestety elektronika jest bardziej rozbudowana, jest jakiegoś starszego typu. No i tam niestety układy pozmazywane są, więc bez schematu to raczej mało prawdopodobne, żeby się dało to naprawić. Ale że usterka była taka raczej, która nie wymagała orientowania się, jeśli chodzi o, o elektronikę, więc ogólnie się udało to naprawić. No i fajnie, także ten pinpointer jest dużo szybszy. Nie wiem, czy tamten pinpointer to jest yy, pinpointer impulsowy, czy ten jest inny. Ten mi się wydaje, że jest pinpointer raczej. A, no bo ten, ten bardzo szybko działa, więc nie wiem, który jest który, jaki jest, jaka jest konstrukcja dokładnie. Ale, ale działa, jak widać, działa, nic się nie dzieje. Jedynie musiałem jeszcze później pobawić się z włącznikiem, bo się włącznik rozwalił. A dobra, wyłączone. Także ten starszy jest dużo fajniejszy, szybciej ogólnie działa. To mi się wydaje, że chyba uszczelki brakuje, nie wiem, czy była oryginalnie. No, szczochrane, jak widać. No dobra, działa, także obydwa pinpointery raczej będą działać. No i będzie można odesłać. No dobra, uciekam, także do następnego odcinka.